Kilka dni temu miałam okropny sen. I jest to o tyle dziwne, że ja zazwyczaj nie miewam koszmarów. Od wielu lat nie miałam już właściwie koszmarów, ale tym razem przyśniło mi się coś naprawdę okropnego. Bliska mi osoba w tym śnie miała wypadek i została pozbawiona rąk i nóg. Także możesz sobie wyobrazić, jak się czułam rano, kiedy się obudziłam z taką wizją w głowie. No i oczywiście mm, trudno jest pozbyć się takiej wizji, no bo ten sen był na tyle realny i mocny, że cały czas gdzieś to we mnie pracowało. No ale ja nie pozostawiam takich rzeczy tak o i nie zamierzałam się męczyć przez następne kilka dni z tą wizją. W związku z powyższym mm, zrobiłam medytację, w której usunęłam tę wizję ze swojej głowy, ze swojego umysłu. Potem oczywiście doszłam do tego, co tak naprawdę znaczył ten sen, ponieważ sny zazwyczaj są bezpośrednią wiadomością od naszej podświadomości, więc ona coś nam chce powiedzieć przez te sny. No i oczywiście istnieje bardzo dużo różnych technik interpretacji snów i sposobów, jak się dowiedzieć, co tak naprawdę ten sen oznacza dla nas. No bo korzystanie z senników raczej nie polecam. <laughs> Są tam po prostu ogólniki. W każdym razie zrobiłam tę medytację i pomyślałam sobie, że jest to bardzo cenna wiedza dla wszystkich tych osób, które miewają właśnie tego typu złe sny lub po prostu zwyczajnie martwią się o kogoś. Prawdopodobnie zdarzyło Ci się w życiu kiedykolwiek, że martwiłeś się o kogoś, bo na przykład nie mogłeś się z tym kimś skontaktować, albo nie wiadomo było, co się z nim dzieje, czy z nią. I takie sytuacje są dosyć częste dla niektórych osób. Ja miałam takie doświadczenie ze swoją mamą, ponieważ ona ciągle się o mnie martwiła i to było bardzo trudne dla mnie. I co chcę Ci powiedzieć? Otóż martwiąc się o kogoś, nie pomagasz mu. Martwiąc się o kogoś, osłabiasz go. Dlaczego? Dlatego, że martwiąc się o kogoś, wysyłasz do wszechświata taką informację, że ta osoba jest bezradna, nie potrafi sobie poradzić, na pewno nie da sobie rady z zaistniałą sytuacją, jakakolwiek by ona nie była. Czyli przekazujesz do wszechświata taką informację, że ta osoba jest jakaś, no, co najmniej potrzebująca pomocy.
W związku z powyższym, robiąc to na przykład notorycznie, czyli martwiąc się o kogoś, o jego bezpieczeństwo, o to, czy sobie poradzi w życiu, o to, czy będzie w stanie zarobić pieniądze, albo o zdrowie czyjeś, cały czas wysyłasz negatywną energię w stronę tej osoby i po prostu zwyczajnie ją osłabiasz, dlatego że nie wierzysz w tę osobę, nie wierzysz w jej boskie prowadzenie, nie wierzysz w jej intuicję, nie wierzysz w jej umiejętności, nie wierzysz w jej wyższe ja i tak dalej, i tak dalej. W związku z powyższym lepiej byłoby, gdybyś tego nie robił lub nie robiła, czyli nie należy martwić się o nikogo, wręcz przeciwnie, należy w tę osobę wierzyć. No tak, ale oczywiście łatwo powiedzieć, gorzej zrobić. W związku z powyższym mm, nagrałam medytację na ten temat, jak sobie poradzić z takim stanem, kiedy rzeczywiście umysł nie chce odpuścić i cały czas przywołuje jakieś złe wizje na temat tej osoby, jakiekolwiek by one nie były. Ta medytacja nadaje się bardzo dobrze do takich sytuacji, w których rzeczywiście nie wiesz, co się z tą osobą dzieje i nie możesz powstrzymać swojego umysłu, żeby on nie tworzył tych negatywnych wizji, ale równie dobrze ta medytacja nadaje się do takich stanów chronicznych, kiedy po prostu martwisz się o kogoś, czy on sobie poradzi, czy da radę, nie wiem, tam zdać maturę albo znaleźć pracę, wyjść z nałogu, czy cokolwiek. W każdym bądź razie daję Ci tą medytację w prezencie, ponieważ uważam, że jest to na tyle ważny temat, że każdy człowiek powinien ją znać i powinien wiedzieć, jak sobie poradzić w takiej sytuacji, kiedy umysł ciągle i ciągle przysyła Ci jakieś niezbyt przyjemne obrazy czy sceny, których nie możesz się po prostu pozbyć. No bo wiecie, jak to jest. Łatwo powiedzieć, nie myśl o różowym słoniu, no ale ten różowy słoń wtedy ciągle <laughs> w naszej głowie gdzieś tam funkcjonuje. No i tak samo łatwo powiedzieć, że no to się nie martw, tak? Ale nie wiemy, jak to zrobić dokładnie, czyli jak się konkretnie nie martwić. A więc możesz pobrać sobie tą medytację i w razie potrzeby po prostu ją zastosować. Ta medytacja nie ma żadnego podkładu muzycznego, dlatego że ona jest ćwiczeniem do pracy. Nie ma cię zrelaksować, tylko ma po prostu usunąć z twojej głowy ten obraz, który cię męczy. Ta medytacja pomoże ci i być może będzie na tyle skuteczna, że od razu uda ci się pozbyć tego negatywnego obrazu w twojej głowie, ale jeśli miałbyś czy miałabyś jakiś problem nadal, to kontynuacją tego procesu będzie zastosowanie tappingu. Mam nadzieję, że wiesz, co to jest tapping.
i że kiedykolwiek przynajmniej raz w życiu to robiłeś. Jeśli nie, to cała historia polega na tym, że dokładnie po prostu rób to, co ja, czyli naśladuj to, co ja robię i mów dokładnie te same słowa, które ja wypowiadam. Słowa zresztą zarówno w medytacji, jak i podczas tappingu są bardzo ważne, dlatego że dobre sformułowania nakierowują umysł w taki sposób, jak my chcemy, natomiast użycie niewłaściwych słów może spowodować w podświadomości różne reakcje. Jeśli chodzi o dobór słów, to jest to trochę głębsza wiedza, dlatego że trzeba mieć trochę wiedzy o podświadomości, o mózgu biologicznym i jak on rozumie pewne rzeczy, no żeby po prostu nie osiągnąć odwrotnego efektu. Także na razie proponuję, żebyś po prostu robił dokładnie i mówił dokładnie to, to samo, co ja podczas tego tappingu. Ten tapping tutaj na dole też będziesz miał, czy miała do pobrania i będziesz mogła sobie po prostu robić go tak często, jak będzie Ci to potrzebne. Mam nadzieję, że od dzisiaj nie będziesz się już nigdy o nic i o nikogo martwić. <laughs> Pozdrawiam serdecznie, mówiła Iwona Siecińska.